Cześć, witajcie w podsumowaniu tygodnia w motorsporcie. Oficjalnie samochody Rally One z napędem hybrydowym będą brały dalej udział w rajdowych mistrzostwach świata do końca 2026 roku. FIA potwierdziła tę informację po wtorkowym posiedzeniu Światowej Rady Sportów Motorowych. Wstępnie grupa robocza FIA zaproponowała w lutym usunięcie hybryd w trybie natychmiastowym od przyszłego sezonu, ale na prośbę zespołów, które nie zdążyłyby stworzyć konkurencyjnych samochodów w tak krótkim czasie, zmiany te wejdą w życie później. Formuła E zaprezentowała swój kalendarz na sezon 24-25, który obejmuje nowy obiekt w Miami. Harmonogram obejmuje 17 wyścigów i został zatwierdzony we wtorek na posiedzeniu Światowej Rady Sportów Motorowych. Tor Homestead Miami Speedway, na którym odbywały się wyścigi NASCAR i IMSA, stanie się kolejną amerykańską rundą tej serii. Nitka obejmie wewnętrzną strukturę toru i część fragmentu owalnego. Sezon rozpocznie się 7 grudnia w São Paulo, a zarówno Monaco, jak i Tokio po raz pierwszy zorganizują wydarzenia typu doubleheader. Max Verstappen potwierdził, że dostał ofertę od kilku zespołów w sprawie występu w wyścigu 24 Le Mans i to za kierownicą Hypercara. Holender wielokrotnie wspominał, że po zakończeniu kariery w F1 chce wystąpić w wyścigach długodystansowych. Powiedział także, że w pewnych okolicznościach mogłoby to nastąpić nawet w trakcie jego występów w sezonie F1. Organizator World Endurance Championship przedstawił kalendarz na sezon 2025. Jest on w zasadzie identyczny jak ten na sezon 2024. Stawka ponownie rywalizować będzie podczas 8 rund. Jednocześnie potwierdzono, że producenci startujący w klasie Hypercar będą zobowiązani do wystawienia dwóch prototypów od przyszłego sezonu. Poza tym zdecydowano też o odłożeniu w czasie wdrożenia nowej generacji prototypów LMP2. Pierwotnie zakładano, że stanie się to w 2026 roku, ale odłożono tę zmianę na sezon 28. Martin Truex Jr. zdecydował się zakończyć karierę w pucharowej serii NASCAR wraz z zakończeniem tego sezonu. 43-latek opuści zespół Joe Gibbs Racing i zwolni numer 19 na swojej Toyocie. Kierowca dołączył do tego zespołu na początku sezonu 2019. Ma na swoim koncie 34 zwycięstwa w NASCAR Cup Series. W sobotę zakończyła się trzecia runda rajdowych Mistrzostw Europy rozgrywanych jako Królewski Rajd Skandynawii. Wśród Polaków startowali Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk, a w klasie ERC3 Igor Widłak i Daniel Dymurski. Na 8 piątkowych OS-ów aż 4 wygrał Oliver Solberg i to ten duet zakończył dzień na najwyższym miejscu w klasyfikacji z przewagą 3,3 sekundy nad drugim Haydenem Paddonem. Miko Marczyk razem z pilotem najwyżej w ciągu dnia, czyli na 8. pozycji, znaleźli się na 9. OS-ie, a cały dzień zakończyli na miejscu 9. Drugi polski duet Igor Widłak i Daniel Dymurski byli czwartą załogą kategorii ERC3. Oliver Solberg utrzymał dobre tempo do końca i zwyciężył w całym rajdzie. Zdominował sobotę, wygrywając w ten dzień wszystkie odcinki specjalne, kończąc rajd z przewagą 38 sekund nad drugim Miko Heikkilą. Trzeci był Hayden Paddon. Polski duet Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk ukończył rajd na 8. miejscu. Na pocieszenie zgarnęli jeden punkt za piąte miejsce na Power Stage. Drugi polski duet Igor Widłak i Daniel Dymurski zakończyli rajd na czwartym miejscu w ERC3.
Kacper Sztuka poinformował, że nie jest już członkiem programu rozwojowego Red Bulla. Austriacki koncern rozwiązał z Polakiem umowę. Nie wpływa to na starty w tym sezonie. Polak ma w planach wystartować we wszystkich pozostałych rundach serii Formuły 3. Wszystko, co działo się w 24-godzinnym wyścigu Le Mans, opowiem w kolejnym filmie, natomiast najważniejszą informacją jest to, że ten legendarny wyścig w tym roku wygrało Ferrari numer 50. Natomiast po zeszłorocznym sukcesie polski zespół Inter Europol Competition zajął drugie miejsce w klasie LMP2, jednak był to mieszany weekend dla polskich kibiców po wcześniejszym wycofaniu się AF Corse z Robertem Kubicą, które walczyło w ścisłej czołówce przez większość wyścigu. Powodem była awaria samochodu. Obecny mistrz NASCAR Cup Series Ryan Blaney odniósł swoje pierwsze zwycięstwo w tym sezonie na torze Iowa Speedway, najnowszym obiekcie serii. W wyścigu zużycie opon okazało się problematyczne, ponieważ kilku kierowców złapało gumę i uderzało w ścianę. Natomiast Blaney z zespołem dobrze opracowali strategię, dzięki czemu wygrali wyścig. W wyścigu było wiele neutralizacji, a w początkowej fazie na czele ścierali się Kyle Larson właśnie z Ryanem Blaneyem. Jednak ten pierwszy mimo wygrania drugiego etapu miał kolizję i odpadł przedwcześnie z rywalizacji. Na 220 okrążeniu Suarez uderzył w tył Chevroleta numer 5 należącego do Larsona, który z kolei uderzył w bok Toyoty numer 11 Denny'ego Hamlina. William Byron i Chase Elliott zamknęli podium w Iowa. Co warto obejrzeć w ten weekend? Przede wszystkim Grand Prix Formuły 1 odbywające się na torze w Barcelonie. Wyścig rozpocznie się w niedzielę o godzinie 15. IMSA wraca do ścigania, a będzie to 6-godzinny wyścig na torze Watkins Glen, który rozpocznie się o godzinie 17. Późnym wieczorem w niedzielę odbędzie się kolejna runda IndyCar. Grand Prix of Monterey odbędzie się na torze Laguna Seca. Również w niedzielę odbędzie się kolejny wyścig NASCAR Cup Series, tym razem na torze New Hampshire Motor Speedway.